Zapraszam na konferencję, na której porozmawiamy m.in. o tym, czym jest samotność, dlaczego jej doświadczamy i dlaczego ona tak bardzo boli i w jaki sposób możemy sobie z nią radzić, czego możemy się od niej nauczyć.
Opowiem Ci, skąd biorą się w ogóle Twoje przekonania, po co one są i dlaczego brakuje Ci pewności siebie.
Czy to my jako mamy posiadamy wiele obliczy, czy być może nasze dzieci wcielają się i zakładają różne maski, zmieniając także nas, czyli jak wychować i nie zwariować, zachowując przy tym swoją kobiecość.
Dam Ci kawałek siebie, żebyś mogła po prostu pójść tam, do czego jesteś stworzona, odnaleźć siebie, odnaleźć swoje spełnienie, powołanie, radość w swoim życiu. Bo dzisiaj wiem, że bardzo dużo osób tej radości nie czuje, a to jest bardzo przykre, ponieważ życie jest piękne.